Mówiłem, że widzę z daleka. Fakt faktem myślałem, że jest to czerwony brzozak, ale są to dwa śliczne młode koźlarze. Naprawdę piękne. Aż chyba na miniaturkę pójdą. Ok, lecę dalej. No i kolejne trzy grzybki. Te są już nieco większe. Fakt faktem wezmę je, bo od spodu całkiem ładnie wyglądają. Zobaczymy później, czy będą zdrowe. I tutaj trzeci młodziak. Jak widzicie, no nad drogami opłaca się chodzić, ale jestem no zdziwiony, że po prostu nikt tu wcześniej przede mną nie szedł. Ok, widzimy się za chwilę. No i mamy brzozaka albinosa. Biały. Biały łepek ma, ale tutaj jest zaraz kawałek dalej drugi, już normalny. O właśnie. Młodziutki. Więcej nie widzę. Ale jak widzicie, cały czas w brzozach. No i chyba długi film wyjdzie, jak to będzie tak dalej naprawdę szło. Bo następny piękny brzozaczek. Możecie zauważyć. Też w miarę młody. I tam widzę drugiego. Nawet podejdę do niego, żeby go też już nagrać. O. I tak jest cały czas. I nawet trzeciego widzę. Trzeci do kolekcji. Rodzinka. Tam dalej nic na razie nie widzę. Kolejny pan do kolekcji. Jeden. I kawałek obok. Dosłownie drugi. Proszę Państwa, mamy drugiego czerwonego brzozaczka, młodziutki. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo tutaj dojrzałem kolejnego maluszka. Jak możecie zauważyć, śliczne. To są takie typowe grzyby słoikowe. Praktycznie wszystkie, które dzisiaj zbieram. Dobra, będę tutaj wchodził w te brzuski młode. Z racji, że tutaj zawsze brzozaków też nazbierałem. Choć wiem, że w środku lasu nie rosną te grzyby, no ale tutaj się kawałek przejdę wyjątkowo, bo wiem, że zawsze coś tutaj Udało mi się znaleźć, więc będę się tam poruszał. A jednak było warto się przejść w te brzuski, chociaż po tego jednego czerwonego brzozaka, ale zawsze jest to czerwony brzozak. One są stosunkowo twarde, chociaż mi tam nie przeszkadza to, ja tam lubię takie i takie grzyby. Jestem grzybożerny, można to tak określić. I kolejny do kolekcji czerwony brzozaczek. W takim wrzosie sobie rośnie. Lubię zbierać czerwone brzozaki ogólnie. No i panie i panowie, mamy pierwszego borowiczka. Pierwszy borowiczek. Piękny okaz. Oczywiście musiał przyjść piesek. Lokomotywa. Ok. Idę dalej. Może jeszcze coś znajdziemy. No i kolejny młodzieniaszek. Oczywiście brzozaczek czerwony. Młodziutki. Oczywiście w brzuskach. Nigdzie indziej nie chodzę, tylko tam wszedłem w to jedno miejsce. Tam znalazłem tylko jednego czerwonego brzozaka. A tak to cały czas tylko nad brzuskami, nad drogami. No i proszę Państwa, mamy drugiego borowika, czyli rekord. W tym roku już znaleziony trzeci. Ale ten jest piękny, taki typowo jesienny. Brązowy łepek, nóżka nie za duży. Po prostu cudo. Możecie mi nie wierzyć, ale kolejny mały borowiczek do kolekcji. To są wszystko młode grzyby. One dopiero zaczynają po tych deszczach rosnąć. No i oczywiście idę cały czas sobie takimi brzozami. Jak widzicie, idę cały czas nad drogami i dopatrzyłem się takiego pięknego pana. Ale borowik. Śliczny. Podejdziemy do niego. Ale sztuka. Ale piękny. No to jest borowik. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się też podoba tak jak mi. I dojrzałem kolejnego pana. Rośnie tam. Podejdziemy sobie do niego. Też piękna sztuka. Jak możecie zauważyć. Rośnie sobie, czekał na mnie w ten niedzielny poranek. Zbierałem brzozaki, teraz zbieram borowiki. No normalnie jestem bardzo zadowolony. Jakbyście widzieli wyraz mojej twarzy.
To byście się normalnie uśmiali, że stary konia się cieszy, że znalazł borowika. No niestety w zeszłym roku nie dopisałem praktycznie w ogóle grzyby, może znalazłem z dziewięć borowików. W tym roku znalazłem jednego i tutaj już mam cztery, ten jest piąty. Więc może będzie znacznie lepiej, ale piękny. No i mamy kolejnego borowiczka. Fajnie słoneczko wyszło. Jest jeden borowik. No i mamy w końcu parkę. Dwa na jednym miejscu. Śliczne sztuki, młode. Już się zastanawiam powoli, co z tymi grzybami będę robić. Prawdopodobnie je przeselekcjonuję i te wszystkie najmniejsze sobie po prostu trafią do słoika, a resztę po prostu zjem. No i mamy kolejną parkę. Tutaj rośnie jeden borowiczek, a tutaj kawałek dalej mamy drugiego zawodnika. Jak widać, fajna gruba noga. No normalnie jestem zaskoczony. Siatkę już mam prawie pełną, a tylko sobie jedną wziąłem. Ale numer. Z tyłu mnie ludzie są. Znaczy oni szli naprzeciw mnie. A tutaj sobie stoi borowiczek. A przed chwilą się pytali, mówię, skąd ja tyle borowików mam? No skąd? No z lasu. Oni tam chodzą po środku lasu, jeden chodzi nad drogami, ale słabiutko im to idzie. A borowiki przechodzą. Okej, widzimy się później. Jak się uda, to nawet nagram tych ludzi. Tak z ukrycia. Nie wiem, czy będzie widać pod słońce. Oni szli na wprost mnie. <laughs> Kupa śmiechu. Nawet na grzybach. Ja tam rozumiem, jakby ten borowik był pod kubką albo pod czymś, że można przejść, ale no, stojącego na wierzchu grzyba przejść. Obecnie pełna siatka grzybów. Nie nagrywałem dwóch borowików z racji, że ci ludzie się cofnęli i chyba chcieli iść za mną, ale się już ich pozbyłem. Przyjechali chyba tamtym samochodem. Nie wiem, czy będzie widać. To tam stoi samochód. Ale oni sobie chyba nie zdają z tego sprawy, że jakby leśny jechał, to pięćset złotych nie ich. Z racji, że obowiązuje zakaz wjazdu do lasu. No i teraz będę musiał chyba podejść w stronę e, domków letniskowych. I może kogoś wyhaczę, to siatkę sobie załatwię od kogoś. Mm, jeszcze bym sobie pochodził na grzyby, to jest dopiero pół do ósmej rano. Czyli chodzę godzinę, godzinę czasu y, po grzybach, a mam całą siatkę.
Psa napoiłem, bo zawsze biorę ze sobą wodę. O, miska borowików znalazłem chyba dzisiaj więcej niż w zeszłym roku. <laughs> Przez cały rok. Nie policzyłem ich dokładnie. Wiem, że miałem tam, gdzie znalazłem te dwa i następne dwa to były dziewięć. I teraz znalazłem jeszcze dwa albo trzy, których nie nagrałem, bo po prostu ci ludzie szli za mną z tyłu. Dobra, ja sobie coś spróbuję zorganizować, jakąś siatkę, reklamówkę. Do domków tutaj letniskowych nie mam, daleko gdzieś koło kilometra. Pójdę dalej na grzyby, albo po prostu jak nie będę mógł załatwić sobie żadnej siatki, no to będę szedł do domu. Aczkolwiek dzisiejsze grzybobranie uważam za bardzo udane. Zresztą sami możecie widzieć, no jest to siatka mm, gdzieś koło dwóch, nawet bym powiedział trzech kila, bo dosyć ciężkie to w ręku jak się niesie. Koło trzech kila grzybów. Ostatnio, czyli to znaczy gdzieś koło drugiego września. No tam okolice koło brzegu i tak dalej to pustki były. Dobra. Widzimy się, jak coś sobie spróbuję zorganizować. Dobra, udało mi się zorganizować siatkę. I pierwsze znalezisko oczywiście zaczynamy od brzozaka. Czyli tak jak z rana. Z godzina po ósmej. Więc jeszcze pewnie coś pochodzę, tak do dziewiątej, dziesiątej. Mam siatkę, to mogę chodzić. Grzyby, cała siatka w plecaku. Więc damy radę. Ok, lecę dalej. Kurde, nagram tyle materiału, że chyba to na dwie części podzielę. Bo kolejny brzozaczek. Ładny, stoi sobie. Młodziutki. A tak proszę o to, mój pies zbiera grzyby. Wszedł, kopnął, przewrócił i poszedł sobie. Kolejny brzozaczek z tych młodziutkich. Fajnie słoneczko świeci. Ciepło się aż zrobiło. Chyba będę musiał się trochę rozpłaszczyć. Chociaż boję się, że znowu mnie przewieje. Kolejny mały brzozaczek. Młodziutki. A tutaj mamy drogę zaraz. A tutaj sobie rośnie brzozaczek. Mówię, ja jakbym jechał tutaj rowerem, to bym go znalazł. A tam, nie wiem, czy będzie dobrze widać, idą ludzie, którzy przed chwilą tędy szli. Nagram akcję. Tam ci szli ci ludzie i oni szli w sumie po dwóch stronach. I szli tutaj, gdzie idę ja. I teraz tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, Sześć, siedem, osiem, chyba wszystkie. Osiem brzozaków na jednym miejscu i oni je przeszli. Niewiarygodne. Śliczne. I wszystkie takie młodziutkie. W porannym słoneczku dwa brzozaczki. Malutkie, młodziutkie. Dobra, lecę dalej. Ok, trochę zaczął wiatr wiać, ale nagram sobie takie podsumowanie, bo spotkałem znajomego, który mieszka koło mnie. Więc tak. Siatka grzybów. Nie liczyłem, ile jest dokładnie borowików, ale no na materiale, jak mówiłem, nie nagrałem trzech, o ile dobrze pamiętam. No to z materiału plus trzy, tyle znalazłem borowików. I dodatkowo prawie połowa siatki brzozaków znowu. Nie nagrywałem wszystkich z racji, że no takie pojedyncze rosły. Wolałem to zrobić, jak tam było przykładowo parę. Bodajże ostatni materiał jest, jak znalazłem dwa i potem pojedynczo znalazłem chyba z sześć czy siedem. Mniejsze o większe. Aczkolwiek półtorej siatki. Mój sąsiad twierdził, że grzyby nie rosną. No to masz, kochany sąsiedzie, dowód, że grzyby rosną. Półtorej siatki nazbierane, w tym borowików, gdzieś koło dziesięciu, może więcej. Część na pewno powędruje do słoików. Część od razu, pewnie jak przyjadę, wykąpię się, no to na patelnię coś tam poleci. Jakieś śniadanko sobie zrobię. I nie wiem, czy będę dzielił ten materiał na dwa razy, ale jeżeli tak się stanie, no to na pewno już w domu coś tam kawałek dogram, bo trochę tego materiału ponagrywałem i szkoda, żeby się to zmarnowało, więc jeżeli będzie tego dużo, aż za dużo, no to po prostu podzielę to na dwie części i zrobię jedną część może jeszcze dzisiaj zmontuję, a drugą zmontuję w poniedziałek, a jak nie, no to w, na poniedziałek zmontuję jedną część, a we wtorek puszczę drugą część. Więc jakoś tak to będzie. Mo- w moim przypadku grzybobranie udane. Jeżeli ktoś chodzi na grzyby, to polecam chodzić nad drogami. Do lasu nie ma po co wchodzić, bo po prostu nic w środku lasu nie rośnie. Nad drogami pewne grzybobranie, że na pewno te grzyby się znajdzie. Zresztą efekt widać tutaj. Chyba sobie zrobię taką miniaturkę nawet. Ok. To będzie na tyle ode mnie, więc trzymajcie się i piona.